Siemanko, Kuba Stemplowski, audycja RapLuz. Dzisiaj ze mną Zetenwupe, czyli Hade i Mada. Siemanko panowie.
Serwus.
Hello.
Dobra, na początek, jaką telewizję oglądacie najczęściej i czemu T V N Warszawa?
T V N Warszawa nie oglądamy już, bo nie ma.
Ale w necie jest.
A T V, T V N-u nie oglądamy w ogóle.
Ale chyba jesteście pierwszym zespołem rapowym w naszym kraju, który zawdzięcza coś telewizyjnej, takiej telewizji komercyjnej.
No, może tak być, nawet nie zastanawiałem się nigdy nad tym zjawiskiem jakoś bardziej, ale może tak być rzeczywiście, bo nie oglądam za dużo telewizji, więc nie wiem, czy jakieś inne zespoły, które na przykład występują w jakichś tam, wiesz, dupnych programach, czy coś im to z tego przychodzi, co się z nimi dzieje tak naprawdę.
Pośrednio, no wiadomo, że nie wszystko.
Więc, ale może tak być, może masz rację, ale nie jest to T V N, nie oglądamy T V N-u.
Dobra, rozmawiamy rok i jeden dzień po premierze Serwusa. Intensywny rok to był dla was, prawda?
Mhm.
<laughs> Mhm, jak bardzo?
Cholernie. No co mam ci powiedzieć, no wszystko się działo, no. <laughs> Nie wiem co, dwa tysiące dwunasty mam streszczać teraz? Jezu, no straszny melanż.
Pokrótce.
Wiesz co, nauczyliśmy się, że nie można tak ostro melanżować, trzeba trochę przystopować i robić rzeczy naprawdę, bo damn, z tego melanżu nic nie wynika.
Trochę, trochę zabawy, no.
No, no.
No do, dobra, pierwszym waszym takim szerszym pokazaniem się, jeśli chodzi o publiczność, był numer Wy, no i tak z perspektywy czasu to był dobry numer dla pokazania się? Jak to oceniacie?
<laughs> Adam?
Znaczy wiesz, no... <laughs> Numer miał, wiesz, swoje plusy i swoje minusy, na pewno mm, świetnie to wspominamy i jakby mi się wydaje, że odbiór był dobry, nie? Jakby gramy to na koncertach, ludzie kumają to, te refreny i wszystkie zwrotki jakby znają i myślę, że jakoś to tam wpłynęło dobrze raczej na naszą, na pewno na naszą karierę wpłynęło to lepiej niż gorzej, nie? Jakby numer na pewno odniósł jakiś tam, powiedzmy, sukces wśród ludzi, którzy kumają jazdę, nie? Bo o takich nam chodzi przecież.
Ale a ty czemu się nie wypowiesz?
No bo ja mam swoje zdanie, które niekoniecznie jest zgodne z tym, co powinienem sądzić o tym numerze. Nie, nie, nie ma co.
No dobra, kwestia przyjęcia tego do Alkopoligamii to były najpierw kwestie towarzyskie, potem muzyczne, czy odwrotnie?
Znaczy wiesz, no oczywiście Piotrek najpierw usłyszał naszą muzykę, więc to jakby wynikało trochę, trochę z kwestii muzycznych, ale najpierw się ustawiliśmy na melanż i jakby pogadankę, a dopiero potem zajęliśmy się tym, co jakby wiesz, jak wygląda to od strony muzycznej, co potrafimy i czego, jakbyśmy my to widzieli, jak oni by to widzieli i jak to w ogóle wszystko rozegrać, nie? To jakby było wszystko planowane, ale najpierw były melanże i rozmowy i długie, długie historie naprawdę.
Mhm.
Tak było.
Tak było.
Dobra, a ja oglądając wywiady ostatnie z Mesem, odkąd no, wyszły Lepsze Żbiki, mam takie wrażenie, że Mes wobec was, wobec tej młodszej ekipy traktuje was z mocnym, no mocno z góry was traktuje. No i w niektórych wywiadach to tak jest według mnie, no ja mam takie odczucie, że to jest trochę, trochę aroganckie, no mówię nawet choćby o Kajtku i jego drewienku, gdzie już na YouTubie
Wiem, o który wywiad ci chodzi. No dobra, ale wiesz, to ja się wyświetliłem z tym drewienkiem, nie? To mi odjebało, bo byłem skacowany, już chyba najebany i, i to nie jest tak... Weź ogarnij zgraje czterech najebanych typa, którzy robią sobie jaja, a ty starasz się ich wypromować, wiesz, i wziąć w ryzy i pokazać y, raczej ludziom od tej dobrej strony, a my tutaj, wiesz, siadamy na melanżu z kamerą i gadamy jakieś bzdury.
no ciężko.
Też bym się wkurwił, nie? Jakby <laughs> rozumiem to.
No,
Tyle, ale nie, jakoś takiego traktowania z góry, e, jakiejś przewózki, nie, nie, na pewno nie. Nie o to chodzi. Może tak to wyglądać z boku, ale nie o to chodzi.
ja to tak trochę odebrałem, no tak?
Poza tym w wywiadach jest często też tak, że jak wiesz, przychodzimy na wywiad yy, wszyscy razem w jakiejś tam grupie większej, typu Messi, na przykład ja Kajtek albo Mes Kuba z Karwelem, tak jak u Rawicza byli, no to, mm, to wiadomo, że jakby sam redaktor prowadzi wywiad bardziej z Mesem, no bo to jakby on jest osobą, osobą, która mm, jakby no jest prowodyrem, nie. Jest jakby pierwsza, no jak wiadomo, że, że redaktor ma więcej pytań do niego i jego odpowiedzi będą na pewno jakby są bar- więcej warte, powiedzmy, nie? W jakimś tam stopniu, więc też ten wywiad jest tak trochę prowadzony, no tak mi się wydaje, więc też to może dlatego tak wyglądać, ale w osobistych kontaktach zupełnie myślę, że nie ma takich sytuacji w ogóle.
No dobra, a czy nie boicie się, te, że to określenie lepsze żbiki trochę tak przylgnie do was na stałe, że to w sensie, nie wiem, no że, że no tak, no jest zajebiste, wiem, że jest pozytywne, no ale z drugiej strony no nie jesteście lepszymi żbikami, tylko jesteście Z N W P i czy nie boicie się, że gdzieś tam dla, dla szerszej publiczności to może być, wiesz, jednoznaczne?
To zajebiste określenie, czemu ma nie przygnąć. Znaczy wiesz co, wczoraj szedłem sobie po pięknym Wrocławiu, jakieś ziomeczki jeździły na desce i stwierdziłem, że bardzo chcę sobie podskoczyć na desce, bo dawno tego nie robiłem. Poprosiłem jednego z tych ziomków, żeby mi dał deskę. Zrobiłem sobie ollie, cudowne. Zajebiste pro, ollie, naprawdę.
Wysokie. Kurde, to było oli. No w każdym razie podskoczyłem sobie na tej desce i podbiegł jakiś ziomek, krzyknął: o, Kuba Knap na desce, nie? <laughs> Więc, kurwa, już samo to, że kojarzą i jak wrzucimy jakiś konkretny singiel, który naprawdę rozpierdoli, to oni już będą kojarzyć te mordy. Już nazewnictwo jest nieważne, nie? Z czasem, jak słuchać będą nas coraz więcej, to utrwali im się Z N W P w głowie.
No dobra, ale z drugiej strony też sami to określenie lepsze żbiki, takie no, grupowanie was, was mówi w sensie Z N W P, Kubę Knapa czy Karwela trochę, że tak powiem, prowokujecie, bo no, mocno się wymieniacie, jeśli chodzi o gościnki, jeśli chodzi o pojawianie, też macie taką tendencję do mocnego wspierania się, jeśli chodzi o ekipę.
No tak, no bo tworzymy jedną ekipę, stary, wiesz, to jakby... Tak, dokładnie, to jest w ogóle wyższy lot i po prostu to nikt się nie spodziewał tego, że my się dogadamy w ten sposób, a, a wyszły, wyszedł z tego niezły miszmasz i tak naprawdę, wiesz, ekipa, która czuje zajawę, więc jakby dla nas to jest naturalne, tu wiesz, to, że my sobie robimy Z N W P, a Kuba sobie robi swoje i tak dalej, no to tak naprawdę robimy to razem, bo to wiesz, my gadamy o tym, są zajawki, wiesz, puszczamy sobie rzeczy, rozkminiamy opcje i to wychodzi spontanicznie, często jakaś, wiesz, zajawkowa, wiesz, gościnka to nawet jest w studio po prostu wykminiona i już, no. Bo my działamy razem, więc jakby to tak żyje, no.
No dobra, dzisiaj działacie razem, a wy dzisiaj jako Z N W P gracie przed Masta Ace'em we Wrocławiu.
Mhm.
Stolica Dolnego Śląska chyba dobrze wam się kojarzy, no skoro nawet organizator, organizator, ochroniarz kupuje wasze płyty. Taka
<laughs> Faktycznie była taka historia. <laughs> Nie wiem w ogóle skąd masz te informacje, stary.
Z Facebooka, z Facebooka.
Ale propsuję.
Naszego?
A jednak,
Ty pisałeś, no gdzieś,
A, jednak
cholera.
gdzieś, gdzieś, gdzieś na
ja się,
A.
Facebooku,
<laughs>
jednak się wypucowałem z tego, no dobra.
dawno, dawno temu. Tak.
No, tak, no mamy tutaj swoich knurów, wiesz, swoich ludzi, kręcimy korbę wspólnie, jest... Lubimy Wrocław. W ogóle Wrocław, Lublin to są takie nasze dwa mm, punkty na mapie Polski, gdzie bardzo lubimy zaglądać.
E, Serwus, e, nielegalny debiut.
Serwus.
A co teraz?
<laughs> No teraz rap, cały czas rap.
No dobra, ale
E, nie no, <laughs> teraz, teraz robimy sobie płytę taką spontaniczną, jeszcze w sumie chyba nic o niej nie mówiliśmy nigdy, nie?
to powiedzcie.
Z Facebooka można się dowiedzieć, ale <laughs> lepiej pogadać, nie? Mm. No, robimy y, płytę, która będzie drugim nielegalem raczej niż legalem, z tego względu, że mamy mnóstwo spontanicznych pomysłów, jak ludzie wyjechali na kempa w ogóle. Y, w naszym przypadku w ostatniej chwili się okazało, że nie jedziemy na kempa, więc stwierdziliśmy z Adasiem, że wbijamy do studia i rapujemy, nie? I co z tego będzie, to coś z tego skleimy. No i powstało kilka numerów, zebraliśmy jakieś tam starsze pomysły, świeższe, kilka spontanów absolutnych napisanych na miejscu, nagraliśmy sobie w studio e, i mamy już powiedzmy zarys połowy płyty.
I dlatego też nie mamy parcia, żeby to był legal, bo to nie będą jakieś super dopracowane sztosy, ale na pewno bardzo klimatyczne, będzie na pewno czuć ten lot, który, wiesz, mamy nagrywając to wszystko, bo wszystko jest naprawdę przesiąknięte energią po prostu.
No dobra, ale jak to będzie klimatycznie? No bo Okrągły Horyzont a Serwus to są troszkę różne jazdy jednak.
Mhm.
Jak to będzie wyglądało w przypadku następnej płyty?
No właśnie nie wiem, czy jest sens na razie mówić.
No może się
Może...
Może chociaż
zobaczy, będzie.
Bo myślę, że to będzie, wiesz, to będzie kolejne wow, kurwa, jak to, nie?
trochę.
Bo też przykleiła się do nas pewna łatka, którą staramy się odklejać i udaje nam się to. No, więc <laughs> tak, no z czasem, no niedługo jakieś single, może jeszcze w tym roku coś, wiesz.
Dobra. No dobra, to chociaż mi powiedzcie, czy ten album też będzie taki, no, przesiąknięty Warszawą, bo na Serwusie słychać jednak Warszawę mocno.
No więc y, z tego, co już y, mamy, to mogę ci powiedzieć, że będzie. Na pewno trochę będzie, dlatego że wiesz, że to siedzi w nas, no jakby miasto to jest, wiesz, miasto nas woła cały czas i my tam ciśniemy, wiesz, z miastem. Dokładnie, no i jakby, no nie, nie da się tego, nie da się tego odsunąć od muzyki, nie? No bo jakby jak ja wychodzę codziennie rano z domu i mam Warszawę przed sobą, to dlaczego mam o niej nie powiedzieć, nie? Tylko to... <laughs> No bo kurde, tak to, tak to działa, nie?
Dokładnie.
Znaczy, no to, no bo chodzi o to, że to jest nasze życie, nie? Więc my się tam spotykamy, tam żyjemy, tam się dzieją najważniejsze kwestie nasze życiowe i to się wszystko tam zmienia i ona sama jako miasto też ma wpływ na to wszystko, więc o tym będziemy rapować, ale na pewno nie będzie jakichś niesamowitych dosłowności, wiesz, kolejnego numeru o Warszawie super ekstra. Wiesz, na pewno takich rzeczy to nie, nie ma co.
Dobra, możecie chociaż zdradzić już coś, jeśli chodzi o gościnki, jeśli chodzi o bity, jak to będzie wyglądało na tej płycie?
No, możemy zdradzić, jeżeli chodzi o bity, nie?
No, nie wszystko, ale coś tam możesz powiedzieć.
Możemy e, na przykład ziomek, e, jak on się, ten od cywila, Rau, Tomek, R A U, bardzo uzdolniony koleżka, który robi bardzo dziwne, wykręcone bity.
No.
Jezu, no nie, i teraz zdradzimy klimat płyty, to bez sensu. Nie, nie wiem, czy można opowiadać o producentach, <laughs> naprawdę.
Chociaż kogoś jeszcze.
E, Funk Monster z Torunia, gość, bardzo zajebisty producent.
Ten co Okrągły Horyzont robił.
Tak, on zrobił, robi zajebiste West Coasty i...
No to już trochę, zdra- trochę zdradziliście odnośnie klimatu.
No nie, no.
No, ale też o, za mało, wiesz, jest wciąż powiedziane.
Jakbyś, jakbyś posłuchał tego, co robi Funk Monster, no naprawdę możesz nie spodziewać się niczego, nie? Bo on ma całe jakieś płyty z innym ziomeczkiem, ma jakąś całą płytę i w ogóle dużo różnych bitów gdzieś tam rozdaje. To klimat jest tak różnorodny, że to, że my mamy go na płycie, to tak naprawdę mógł nam zrobić i old school, i przez G-Funk, i przez elektronikę, przez każdą opcję, nie? Więc nie spodziewaj się niczego.
No. Współpracujemy z bardzo po prostu wielo, wiesz, bardzo wszechstronnie uzdolnionymi młodymi artystami, którzy napierdalają zajebiste bity.
Tak jest.
<laughs>
A wokalnie kto się pojawi?
Ja będę.
No, spodziew- <laughs> spo- spodziewałem się, spodziewałem się.
Mada, ty będziesz?
E...
No, jeszcze się zastanawiam, ale kolega mnie zapraszał tam do jakichś dwóch numerów.
Nie, no kurde, zioło będzie, no.
Zioło na pewno będzie.
Zioło już jest nagrany. Coś jeszcze jest nagrany?
Nie, no, zioło będzie na pewno i wystarczy zioło. Jak będzie zioło, to wiadomo, że będziecie się jarać.
Jak jest zioło, jest git. <laughs>
Będziecie się jarać.
Dobra, pisaliście jeszcze rok temu, że chcielibyście na nowym albumie e, mieć więcej e, katów i skreczy. To jest aktualne?
Mhm, zdecydowanie. Tak, właśnie dzisiaj gramy też y, koncert z D J-em H W R-em, naszym ziomem z Heavy Mental, który naprawdę też zajebiście ogarnia mm, placki i gramofony i w ogóle umie to robić.
Walczycie w tym kierunku?
No i mam nadzieję, że coś tam nam sypnie, jakieś dobre rzeczy swoje na płytę. No i mamy też kilka pomysłów jeszcze, ale też nie jest to wszystko przyklepane, więc no.
Wiesz, D J to ostatnia rzecz, która, który, ostatni koleś, który zajmuje się płytą, jeżeli chodzi o warstwę już taką muzyczną, bez miksu i masteru, nie? Więc jakby do D J-a to idzie na końcu zazwyczaj, więc jeszcze... Ale na pewno będzie tego dużo.
Dobra, tak rozmawiamy o tym projekcie. Czy trochę zdradziliście, a jakąś, jakiś termin, jakaś premiera, wiadomo? Jak single, coś takiego? Ja z zarys?
Mamy nadzieję, że w tym roku, ale też, wiesz, nie ma co obiecywać jeszcze.
No mamy nadzieję, że w tym...
Znaczy to jest...
Na pewno w tym roku będzie dużo informacji jeszcze o tym. Mamy nadzieję, że jak najwięcej się uda zrobić w tym roku, a jak nie, no to będzie w przyszłym. Ale bez pośpiechu my na luzie do tego podchodzimy, wiesz, to, to leci swoim torem i jak już będziemy pewni, że to będzie, to podamy jakiś termin albo cokolwiek, no jakby. My raczej z terminami mamy na bakier zazwyczaj, więc...
No serwus miał być początek dwa tysiące dwunastego, więc no tak było napisane w pierwotnej wersji,
No, miał być luty, a był
Tak.
więc była, była obsuwa lekka.
siedem miesięcy po lutym.
No dobra, a mm, sami mówicie o sobie, że, że tak powiem, artystycznie jesteście osobami o różnych podejściu w ogóle.
Mhm.
Artystycznie jak się uzupełniacie, to słychać na płycie, ale jest jakiś pomysł na solowe rzeczy? Takie materiałowo, już nie mówię o luźnych, pojedynczych numerach.
No, ja nawet miałem plan, żeby nagrać solówkę i już realizowałem ten plan, ale w trakcie realizowania tegoż planu zaczęliśmy, z, wiesz, robić z Adasiem numery i no warto się na pewno teraz skupić na tym, żeby umocnić tą, ten slogan Zetenwupe, nazwę, wiesz.
Mhm.
To jest najważniejsze. Ale no na pewno mamy jakiś tam, ja na pewno mam, nie wiem jak ty. Adaś też zrobił coś tam sobie, ale tego nie wypuścił na przykład. I znam to tylko ja i kilka naszych mordeczek. Zajebisty rap, polecam. <laughs>
<laughs> Sprawdzę.
Tak. Sprawdźcie to, dokładnie.
No nie, no na pewno, tak. Ja kiedyś pierdolnę solówkę na bank, ale jeszcze nie teraz.
Dobra, to ja jeszcze mam na koniec pytanie, kiedy to, e, kiedy, no?
Ja to jeszcze tak dodam, że w planie też są takie opcje, że my będziemy się generalnie mieszać nadal i będą się działy różne rzeczy, wiesz. <laughs> Jakby solówki to też jest jedna kwestia, a jeszcze są różne, wiesz, rok duetów się jakiś zbliża, jakieś takie rzeczy, więc ja tam nie będę mówił, ale generalnie będziemy się mieszać.
No dobra. <laughs> Na przykład.
No.
E, dobra, to na koniec mam pytanie, e, kiedy e, ten typ mes będzie supportował Lepsze Żbiki?
Jeszcze nie dogadaliśmy tego.
Ale jest w planach?
No zobaczymy, zobaczymy, wiesz, jak tam nam się będzie układać. <laughs>
Dobra.
No, dokładnie to chciałem powiedzieć.
<laughs> I tym miłym, tym miłym akcentem skończmy. Dziękuję bardzo.
Zdecydowanie. Serwus, siemano Wrocław.
Dzięki wielkie.
Piąteczka.